Panie Macieju, fantastyczny finisz. Na początku przegrywaliście 2-0, ale doprowadziliście do wyniku 3-2 i pierwsze zwycięstwo.
No oczywiście walka do końca, jeszcze raz walka. Były sytuacje w pierwszej połowie niewykorzystane, ale mamy charakter i będziemy walczyć zawsze. Takich meczy mogą Państwo się spodziewać z naszej strony.
Można powiedzieć, że tak jak słyszałem, bez najlepszego strzelca, najlepszego zawodnika w zespole, czyli zespół jeszcze silniejszy będzie.
Będzie silniejszy, to nie jest strzelec, to jest nasz rozgrywający człowiek, który z tyłu trzyma grę, także no mówię, u nas jest rutyna połączona z młodością, także i walka, walka, jeszcze raz walka.
Dziękuję bardzo, życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.
Panie Łukaszu, no pierwszy mecz porażka, chociaż nie zapowiadało się.
Znaczy przed meczem myśleliśmy, że będzie łatwiej, ale już po 5 minutach zapowiadało się, że to będzie porażka. W pierwszej połowie nie istnieliśmy, można powiedzieć, nie było nas na boisku zupełnie. Przeciwnik nas przygniótł, tak to czasem w sporcie bywa, że wynik jest lepszy niż gra. Tak było w naszym przypadku, oddaliśmy dwa strzały na bramkę. Z tego zdobyliśmy dwa gole. Do przerwy prowadziliśmy 2-0. Wychodziliśmy z optymizmem i patrzyliśmy na drugą połowę.